Siema, witajcie moi drodzy, kolejne porcje nowości dotyczące Pet Simulator X. Poruszyłem już je na głównym kanale, ale chcę wam zająć się dzisiaj tematem związanym z tym, że Preston na swoim oficjalnym Twitterze, w ogóle dobra, tak, kto pytał, ale informacja ode mnie jest taka, pierwsze co musicie zrobić to zostawić oczywiście lajeczki, bo bez tego nie będzie świeczki. Dobra, nieważne. Słuchajcie, myślałem, że to jest konto fejkowe, bo jedna osoba zaczęła się podszywać pod Prestona, ale o tym to mogę zrobić odrębny film. No ale Preston na swoim Twitterze napisał, że teraz będzie update'y do Pet Simulator X będą o wiele częściej. O wiele częściej. Jak widzicie, mamy tu licznik, że za sobotę będzie update, aktualizacja. I Preston na Twitterze w ogóle on zatrudnił od 4 do 5 nowych deweloperów, devów do gry. Prawdopodobnie tworzy nowy projekt, nową grę związaną z Pet Simulatorem oraz prawdopodobnie część deweloperów zajmie się tą aktualizacją, która ma być w Pet Simulator. No bo jak wiecie, ja już o tym mówiłem wielokrotnie. Preston ma bardzo dużo pieniędzy, chociażby z samych sprzedaży zabawek, pluszaków i tak dalej, i tak dalej. Może też nielegalnie, słuchajcie, jako deweloper może też robić pewne niestosowne, nielegalne rzeczy, ale to nie będę go o to podejrzewał, bo może sprzedawać też pety na eBayu, prawda? Wygeneruje sobie pety i będzie je sprzedawał za prawdziwe pieniądze, bo jest to też możliwe. Oczywiście nie podejrzewam, że coś takiego robi, bo legalnymi źródłami już i tak ma bardzo dużo kasy. Ale zmierzając do meritum, dzięki temu, że ma tyle funduszy, tyle pieniędzy, może pozyskać nowych deweloperów i zacząć im płacić, tak? Zatrudnić ich po prostu, więc to jest naprawdę całkiem spoko. Ja już o tym mówiłem wam wielokrotnie, że na jego miejscu bym coś takiego zrobił, ponieważ no ta gra by może zarabiać sama na siebie, prawda? Przecież może, bo to jest, jak nie ma update'ów, 3 miesiące już update'u nie ma, no to się nie ma co dziwić, że ludzie nie są zainteresowani jego zabawkami, więc kasa spada. A jak może płacić ludziom, deweloperom, którzy będą na przykład co 2 tygodnie czy tydzień nawet walić nam update'y, wystarczy nawet nowy pet i to już ludzie będą zadowoleni. Co tydzień jakiś nowy pecik będzie całkiem w porządku, więc moim zdaniem coś takiego powinno być robione przez Prestona. Dziwię się, że on czegoś takiego nie robi. No ale to już, wiecie, to już nie moja sprawa. Natomiast tak jak mówię, to jest bardzo dobre posunięcie ze strony Prestona, że zrobił coś takiego, ponieważ dzięki temu będziemy mieli update'y, on będzie kasiorkę trzepał, a być może ci deweloperzy zajmą się też jakimiś nowymi grami od Prestona, które będą równie popularne.
Więc zobaczymy. Wszystko jest bardzo pozytywnie. Ja jestem też bardzo pozytywnie teraz nastawiony do tych wszystkich informacji, które tutaj dostajemy, bo jakby nie było, na tym to polega, tak, ta gra, żeby było co tutaj robić. I w ogóle news jest taki, że update dostanie wersja i normalna, i hardkorowa, co nie może dziwić, no bo przecież po coś jest ten hardcore, to by było bez sensu, jakby tylko hardcore dostał update, prawda? Tyle, do zobaczenia. Co o tym myślicie?